Era Wodnika. Najniebezpieczniejsze dni października. Bądźcie niezwykle ostrożni. Kochani, jesteśmy w korytarzu zaćmień. Zaćmienia zawsze niosą ze sobą ważne wydarzenia, jako finałowe i jako niezbędne nowe początki. Ludzkość często doświadcza szoku i niepokoju, zanim zdobędzie umiejętności jasnego myślenia. Aby zacząć wszystko od nowa, czekają nas wielkie niespodzianki, ukryte przez siły zniszczenia za pomocą rąk ludzkich i poprzez wydarzenia kosmiczne. W poprzednim tygodniu widzieliśmy początek tego aspektu agresji i przemocy. W tym tygodniu od szesnastego do dwudziestego drugiego października będziemy obserwować dążenie do władzy, pragnienie narzucenia innym swojej woli, przy czym narzucanie własnego zdania przedstawiane jest jako troska. W rzeczywistości nie ma za tym nic oprócz własnych interesów. Ten tydzień jeszcze raz pokaże tych, którzy żyją zasadą, że silny ma zawsze rację. dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego października będą dniami największego napięcia, ponieważ niebiańskie postacie eskalują agresję i napięcie. Energia będzie taka sama jak siódmego i ósmego października, zatem w tym tygodniu bądźcie szczególnie ostrożni w sobotę i w niedzielę, czyli dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego października. Mamy bardzo trudny tydzień z energią dominacji, nieodpowiednią dla negocjacji. Zaostrzenia i bardzo poważne dni poprzedzające. Musimy w tym żyć przynajmniej do początku listopada. Sytuacja jest nieprzyjemna i koniecznie pamiętajcie, że idziemy korytarzem zaćmień, który swoją energią przypomina o tym, że idziemy wzdłuż linii wojny i pokoju i trzeba znaleźć równowagę w tych kwestiach. Ale niestety jak dotąd niezbyt się udaje iść po ścieżce pokoju. Wojny i kryzysy są integralną częścią śmierci starego systemu, a także desperackich prób przewodników obecnego globalnego porządku, aby przedłużyć swoje istnienie. Zaćmienia kończą niektóre niezdolne do życia rzeczy, ale proces może potrwać minimum sześć miesięcy i objąć bardzo duże masy ludzi, stwarzając duże problemy.
Ale jest mało prawdopodobne, że ci, którzy próbują tego wszystkiego dokonać, uzyskają taki wynik, jakiego się spodziewali. Znajdujemy się w czasie wyłączenia starej matrycy, która żyje, żywiąc się bólem i cierpieniem. Ona potrzebuje tych, którzy jej towarzyszą swoją uwagą, aby stworzyć atmosferę napięcia, która napędzana jest próżnością, strachem, gniewem i poszukiwaniem wroga. Zaistniała obecnie konfiguracja planetarna podpowiada restrukturyzację systemu zarządzania w Federacji Rosyjskiej. Około dwudziestego pierwszego października można oczekiwać niespodzianek. W strukturach wojskowych i w ogóle w tej sferze będą miały miejsce bardzo destrukcyjne i bardzo dziwne okoliczności. Nastąpią dziwne decyzje na samym szczycie. Zaćmienia tworzą scenariusze, które się spełniają do następnego zaćmienia, czyli aż do kwietnia przyszłego roku. Federacja Rosyjska będzie musiała przetrwać przebudowę bardzo ważnych konstrukcji związanych z tematyką wojskową i pierwszy etap w październiku będzie bardzo nieprzyjemnym zaskoczeniem. Wszystkie decyzje, które zostaną podjęte, spowodują powstanie pytań. dwudziestego szóstego października będzie bardzo trudny dzień. Mogą się pojawić bardzo ciemne chmury nad Rosyjską Federacją. Zacznie się to nawet jeszcze przed dwudziestym pierwszym października i potrwa do około trzynastego listopada. Po trzynastego listopada ten zauważalny kryzys trochę się uspokoi. Cokolwiek się będzie działo, to musimy pamiętać, że jesteśmy w pewnym trybie zniszczenia poprzednich programów i niektóre rzeczy będą teraz przechodzić w mocnym napięciu, bo przeżywamy koniec starego Matrixa. Wdzięczność wam wszystkim.